Bo matka, jak mi fałda wyszła. Może to będzie sprzedane. Kawał ściany za grube miliony. Tak biodra tu bolą, wiecie, o co chodzi? Aż tak piecze tutaj. Witamy się.
Witam się.
Jak się witamy?
Hej, dzień dobry.
A głośniej nie można?
Co?
Nie można głośniej?
Hej, dzień dobry.
Witamy się z wami bardzo, ale to bardzo serdecznie. Moi drodzy, w końcu doczekaliśmy się i patrzcie, sprawdziło się. Prawie na koniec miesiąca. Na co czekamy? Co zaraz przyjedzie?
Łóżko.
Łóżko. Gdzie będzie stało?
Tu.
Nie. Gdzie? Kwia?
Ty.
Kwiaty. A powiedz, a gdzie jest Rysiu i wszystkie koty?
Tam.
U góry.
U góry są.
W sypialni naszej. Zamknięte, bo wiecie, jak otworzymy tu okno tarasowe, to nie chodzi o to, że oni uciekną, bo oni jako tako nie uciekną, ale mogą przeszkadzać, żeby kogoś nie przygnieść, coś tam, coś tam i chwilowo siedzą u góry, nie?
Tak.
No. Rysiu, już niedługo!
Rysiu!
Wyjdziesz. Czekam.
Zaraz wyjdą.
Zaraz wyjdą, nie? To, to czekamy.
Jak, jak przyjedzie,
Kto przyjedzie?
przyjedzie pan Gujel
Pan kurier, dobrze.
i przyjedzie łóżko.
Łóżko. Ja będę pierwsza siedziała.
Ja.
O, ale nawet nie wiem, wiecie, czy ono jest złożone, czy ma te boki osobno, czy co? Czy tata będzie musiał składać, czy nie, nie?
Tak.
Nie wiemy.
Nie wiem, czy będzie składał.
No. Wszystkie te muminki z kalendarza adwentowego nadal są.
Mogę wam pokazać, jak chcesz. Tu jest włóczyki z tego odcinka.
Możesz... Nie, to jest tutiki.
To tyki z odcinka.
No, a gdzie jest Filifionka?
Filfionka tu.
No, mami.
Mama mi tu.
No, Ryjek.
Jak jest tutaj.
Mm, a jest Ryjek. Włóczyki.
A ten jest podobny.
No właśnie dwa rejki mamy, nie? Dwa włóczyki mamy.
Jest.
Tu jest Bobek. Tu.
Tu jest fajny
Tu jest haj, dzień dobry. <laughs> Mi się wydaje, że Bobek, Bobek będzie pierwszy siedział na kanapie.
Tu mam... Nie, nie.
Tak. No. Proszę bardzo, kolejka do Starbucksa. Jak zawsze, dzień jak co dzień. Jak pan ma na imię? Napiszemy na kubeczku. Bazyl. Proszę. <laughs> Jak pani ma na imię? Cappuccino dla Malwiny. Dobrze, robimy. Nie ma problemu. Wbijamy się. Przyjechała kanapa. Kanapa była do złożenia w tym sensie, że te boki były, wiecie, takie wsuwane i nóżki trzeba było tylko wkręcić. Kanapa wygląda tak i ona ma kolor butelkowej zieleni, ale nie wiem, Jak patrzę w podgląd, to jest bardzo, ale to bardzo ciemno. I <laughs> wszystko by było fajnie, gdyby pokój już był pomalowany i z tyłu nie było tego pejzażu. Bo tutaj będzie biały na ścianach i to wtedy zupełnie inaczej będzie wyglądać. Poduszki to Laura sobie na razie, widzicie? Dekorację zrobiła z poduszek. Kawka jest, mama wypije i wiecie co ja myślę? Że stolik chyba będzie git. Nawet jak będą nogi białe, bo pisaliście mi ostatnio, żeby dopasować tu, bo są regały wszystkie czarne i żeby pomalować nogi na czarno. Jak będą ściany na biało, to wtedy też będzie wszystko inaczej wyglądać i na przykład ta kanapa mi się tu nie podoba teraz na tle tych ścian. <laughs> Okropnie wygląda. A ten dywan, ja wiem, że zielony pasuje, znaczy zielony pasuje z żółtym, ale ja go tu nie widzę. Jeszcze muszę się z nim przespać, <laughs> albo widzę tu inny, taki prostokątny, trochę większy. No dobrze. Moi drodzy, jest takie małe ale co do tej kanapy, bo matka, jak mi fałda wyszła. <laughs> To takie życiowe. Jest takie małe ale co do tej kanapy. Usiadłam na niej któryś raz i jak się siedzi, czy nawet jak się tak, wiecie, człowiek położy tak o, z poduszką pod głowę, to jest, no rzeczywiście jest spoko. Ale jest, ona jest tak twarda, że jak pierwszy raz na niej usiadłam, to się czułam, jakbym siedziała na podłodze. I słuchajcie, to jest kanapa, która kosztowała tysiąc dwieście złotych z przesyłką. No to się nie ma co dziwić. Tu jest ten pokój gościnno-roślinny, więc jak ktoś przyjedzie, to może się tutaj wyspać na tej twardej <laughs> kanapie. I teraz można wiedzieć, jaki mam stosunek do ludzi, którzy tutaj przyjeżdżają. Będą spali na, na takim twardym, no ja pierdziule. I wiecie co, kiedyś tak było, że nawet robili takie sztywne te kanapy, bo nie, nie wolno siedzieć na miękkim, nie wolno spać na miękkim. Jezu, ja nie potrafiłabym się wyspać na takim twardym, tak biodra tu bolą, wiecie o co chodzi, aż tak piecze tutaj. I powiem wam tak, może z tej strony lepiej ten kolor widać trochę, chociaż nie wiem. Tak, może, no jeszcze troszkę. Chociaż nie wiem. Ryszard, chodź to ocenić. Rysiu, no chodź, Ryszard. No i zobaczcie, stolik bym zostawiła, ale ten dywan, yy, no nie. Nawet tych kwiatów nie układam tak specjalnie, jak powinny być, dlatego że no przy malowaniu trzeba to wszystko po prostu wziąć i wynieść, nie? Więc to jest bez sensu. Także jak będzie pomalowane, to może wtedy jakoś, wiecie, inaczej to będzie. Bo co z tego, że sobie człowiek tak wyobraża na tle koloru ściany takiego, jak będzie już docelowy, to też się koncepcja może zmienić, wiecie o co chodzi? Jakby ktoś pytał, bo to jest naprawdę tania kanapa i ona ma jeszcze tutaj ym, na pościel, pojemnik jest mały, yy, taki, no mi się wydaje, że dwa komplety mi wejdą, dwie poduszki i dwie kołderki. No jest rozkładana oczywiście, więc można się tutaj nawet przespać. I gdybym kupiła ją do docelowego spania, takiego, że ja bym miała na tym spać, to ona by wyjechała tutaj w tempie kosmicznym z tego domu. Nie, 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 ja po prostu nienawidzę spać na twardym, nienawidzę, choćby nie wiem jaka teoria była. To jest kanapa, Z firmy Idźczak, nie Itczak, tak jakby się chciało powiedzieć, tylko Idźczak. I oni ją sprzedawali na Allegro i dobrze, że nie kupiłam, bo z przesyłką wyszłoby tysiąc pięćset złotych. A u nich na stronie zapłaciłam dokładnie z przesyłką tysiąc dwieście osiem złotych. No to za taki pieniądz uważam, że naprawdę wygląda ładnie. I na Allegro sugerowałam się właśnie tym, że jest bardzo dużo opinii. Bardzo dużo zdjęć tych prawdziwych, jak ludzie wstawiają. I ona przepięknie, na przykład jak ludzie mieli salon. Ona jeszcze jest w takim tym granatowym kolorze. Pięknie to wyglądało. Ale jak za taki pieniądz, kanapa taka, wiecie, która wygląda, no mi się podoba. Która wygląda i tam do przespania się to, no wiecie, no nawet gdybym ja potrzebowała, ktoś przyjedzie i będzie chciał spać na wygodniejszym łóżku, to ja nie widzę problemu. Przecież to, to nie jest tak, że ja umrę od razu, nie? Chodź, Bazylu, zapraszamy cię. Tu jest ta twoja kawa ze Starbucksa, wiesz? Ona się może jeszcze trochę wyrobi, co? No zobaczymy. Może to się jeszcze trochę wyrobi. Widzę tutaj moją przestrzeń, gdzie sobie usiądę i będę edytowała filmy na twardej kanapie. <laughs> Jezus, Malwina, bo kamerę zwalisz, matko! No to już byśmy tego raczej mogli nie przeżyć. No nie mogę z tych ścian. Jeszcze ten pejzaż tu. I ta nasza krewetka, nie? No to kto to miał być? To nie krewetka, kto to miał być?
Delfin.
No delfin, nie?
Ale nie wyszedł.
No trochę nam nie wyszedł, wiecie? Bo on ma takie trochę wodogłowie ma. Chociaż nie wiem. Czasy mamy takie, że nie wiem, czy w ogóle to można z tego żartować, czy nie, także... Aj tam. Bazyl też już się rozsiadł. Podoba ci się, czy nie? Podoba ci się. Może być, nie? No nie, Mir, o Jezu, Mir mówi, że nie. Ale to może było odnośnie tego dywanu. No nie, ten dywan nie. No i patrzcie, jaki tu się klimacik robi. Świeci. I tu sobie wieczorkiem można fajnie siedzieć. I wiecie co? To zupełnie lepiej w rzeczywistości wygląda. W kamerze to jest takie, no tak nieładnie wyglądają te rośliny, jak to świeci, powiem wam, jak patrzę w podgląd. No tu się światło za bardzo odbija i to nieładnie wygląda. I nie to, że na żywo to jest bardzo mocne, intensywne, tylko bardzo przyjemnie się wieczorem przy tym siedzi. Także będę sobie tutaj robiła i edytowała filmy. A wy dajcie znać, co myślicie na temat tego dywanu i stolika. No i wtedy tu wszystko też będzie zupełnie inaczej ustawione. No ale tak jak mówię, no nie ma sensu na razie ustawiać, skoro i tak wszystko musi wyjść do malowania, nie? Pięknie to wygląda, nie? Pięknie. Popatrzcie sobie jeszcze na nasz pejzaż. Może to będzie sprzedane? Kawał ściany za grube miliony. Głodny? Głodny. Mhm. Tu nie ma, wiecie, takie kizimizi darmowe. No dobrze, ty to zawsze musisz wejść i powiedzieć, że nie. My wszyscy o tym <laughs> wiemy. Ale ja też myślę, że nie zmienia to faktu, że jeżeli jest ochota i życzenie, no to subskrypcja, kciuk do góry, zapraszamy na jutro, do zobaczenia, cześć. A jakbyście chcieli wycieczkę do palmiarni, no to myślę, że na pewno zorganizujemy dość sporą ilość ludzi za darmo. Ryszard jako przewodnik.
What's your story? What's your sign? It's like we're twin flames in a different life. Deep connection lights a spark. It's like you know me in the depths of my heart. We're dreamers. Don't care what other people say. We're living like this could be our final day. We're dreamers. Don't care what the others say. We're doing this in our own way.